Dzisiaj taki luźny vlog, pojedziemy sobie na magazyn Hero Farm, zobaczycie, jak my tam funkcjonujemy, że tak naprawdę peptydy do badań są analizowane cały czas. Także lecimy na razie po kawkę do Żabki, bo jako nałogowy pijacz kawy, może nie alkoholu, bo już nie piję jakiś czas. No, zobaczymy sobie, jak to wygląda i może jakaś nawet dzisiaj przesyłeczka przyjdzie z peptydami. Także zobaczycie, co tam ciekawego mamy. Bardzo często też pytacie mnie, czy peptydy są dostępne w atomizerze donosowym i oczywiście są na naszej stronie, oczywiście weźmiecie, znajdziecie sobie Epitalon, na przykład jest PT141, BPC157 w sprayu, natomiast nie wszystkie peptydy wpływają w taki sposób, że można je stosować donosowo, także takie CJC 1295 z dakiem na przykład tylko i wyłącznie stosuję iniekcyjnie podskórnie w brzuch, natomiast jeżeli chodzi o peptydy donosowe, nie wszystkie się na to nadadzą, natomiast te są na stronie Hero Farm, te po prostu są odpowiednie, żeby móc je tak stosować. Zalety donosowe są różne, bo nieraz na przykład takie BPC 157 osobiście, gdy stosuję przeciw jakiejkolwiek kontuzji prewencyjnie, wtedy podaję podskórnie w brzuch czy miejsce jakiejś kontuzji, a na przykład donosowo świetnie się nadaje na kaca, natomiast tego nie polecam, ponieważ to jest produkt do badań, a ja to testuję na własną odpowiedzialność, natomiast kac mija i dla mnie to się liczy, więc lecimy z kawusią na magazyn. Jak wiemy, podatki w tym kraju są bardzo duże, także żeby troszeczkę odbić od tego, przyjąłem się tutaj na recepcję. Ogólnie robota fajna, taka nieciężka, no po 12 godzin co prawda, ale duże pieniądze, 2000 zł na miesiąc, także troszeczkę od tych podatków odbijemy, na kawkę będzie jakieś waciki. Dzień dobry. Co tacy smutni jesteście? Ciężko pracujemy. No kurwa, zamówił i nie chce, no to wezmę dla siebie. No nie ma go. Patryk, ty mnie oszukujesz, nie ma tam nikogo.
Jak nie ma? Gdzie on kurwa podjechał?
A mogę wziąć to dla siebie? Siema, patrz jak się złożyło, kurwa. Witam.
Witam.
Więc jak tam zdrówko?
Wszystko dobrze.
Proszę, paczuszka dla ciebie.
Bardzo ci dziękuję.
Widziałem, że tam na Jaworteamie teraz, kurde, fajnie działacie, nie? Że tam...
Tak, zrobili mnie prezesem, także no rozwijamy klub.
Kurde, ale fajnie, fajnie, kurde.
No.
Wpadnę kiedyś, to może byśmy tam nagrali coś na Jaworninie, nie?
Zapraszam, zapraszam, pewnie.
Jak coś, żeby podreklamować. Co?
Pewnie, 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 pewnie.
Dobra. Także jesteśmy w kontakcie i wszystkiego dobrego.
Trzymaj się, byku. No hej, pa, pa.
Na razie, hejka. No, także magazyn załatwiony, zobaczyliśmy, jak tam sobie chłopaki radzą. Co prawda dzisiaj na paczkę się nie doczekaliśmy, bo też parę produktów brakło. InPost chyba się spóźnia, jak widać Wielkanoc pełną parą jajka zamawiają, ale nie o tym dzisiaj. Właśnie jedziemy do domu, do mnie, ponagrywać jeszcze parę materiałów, bo już chcę, żeby co tydzień, co czwartek zawsze był materiał gotowy na YouTube'a, także wbijajcie, z reguły zawsze po południu już będzie, nieraz będzie premiera ustawiona, nieraz nie. Także lecimy. Jaworzno bardzo fajne miasto, ogólnie pod względem, że wszędzie szybko się można dostać. I tutaj właśnie koleżanka z Katowic, ale chyba docenia bardzo mocno to, bo jak ostatnio byłem w Katowicach, to myślałem, że będę musiał zacząć jakieś psychotropy łykać, bo tam kurde w korkach się tyle siedzi, że nawet raz na miesiąc tam wycieczka to jest coś niewyobrażalnego. Zabrałem też sobie parę odżywek, kreatynka mi się skończyła, 10 gram dziennie biorę, także tutaj suplementacja jest ogarnięta, witamina D3, omega 3, nie ma tutaj żadnej magii, same podstawy, więc co? To, co mówiłem wcześniej, jeżeli chodzi o tego e-booka, mam nadzieję, że za tydzień on już będzie gotowy, natomiast nie obiecuję, bo jeszcze muszę go wysłać, żeby mi tutaj graficznie fajnie go obrobili, natomiast uważam, że to będzie e-book, którego nie ma na rynku, przynajmniej ja się nie spotkałem i będziecie mega zadowoleni, także śledźcie Insta Jaworznicki Podłoga Koks, na bieżąco będę tam dawał informacje, a my lecimy, zobaczcie też pieska Frejkę, jak będzie skakać do kamery, może ona też ciekawego coś powie. Frejcia, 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 co ty? No jest. No. Także my skończyliśmy już nagrywać, parę materiałów wpadło, także śledźcie kanał, wbijajcie na Insta Jaworznicki Podłoga Koks. Ja już musiałem się odświeżyć, ogólnie koszulki z Furii, peptydy do badań i tak dalej, zamówicie na herofarm.pl. Materiały będą na YouTube'a co tydzień, tak jak mówiłem, ja właśnie cisnę na wizyty, mikrofon nie będzie potrzebny, bo wizyty online prowadzimy przez telefon. Kod recepty będzie jak zwykle dostępny na pacjent.gov.pl. Także mam nadzieję, że podobał Wam się materiał, nagramy więcej takich vlogów z mojego życia, ale dzisiaj te wizyty nas cisną, 4 osoby już czekają, jedna wizyta za 10 minut, także jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że dacie jakieś fajne pomysły, jakieś fajne motywy, bo o wszystkim tutaj mogę porozmawiać, jeżeli tylko będziecie zainteresowani. Pozdrawiam i do następnego.